Nazywam się Sylwia Smolarek. Od roku trenuję bobsleje. Również studiuję na uczelni w Gdyni. Jest to Akademia Marynarki Wojennej i staram się połączyć te dwie pasje. Ze sportem jestem związana tak naprawdę od dziecka. Tata zaszczepił we mnie to, co najważniejsze, czyli chęci. Bobsleje to sport zimowy. Jeździmy takim, można powiedzieć, bolidem w lodowej rynnie. W dwa tysiące osiemnastym roku odbyły się pierwsze zawody w monobobach, w których wzięłam udział. Zajęłam piąte oraz szóste miejsce. W tym roku startujemy już w dwójkach. Na najbliższych igrzyskach zimowych po raz pierwszy mają pojawić się monoboby. Przygotowujemy się do tych startów oraz do startów w dwójkach damskich. W marcu w dwa tysiące dziewiętnastym roku doznałam urazu kolana i trafiłam do kliniki Carolina Medical Center. Zajęła się mną pani doktor Urszula Zdanowicz. Przeprowadziła mi operację, dzięki której stopniowo wracam do zdrowia. Fizjoterapeutka Izabela Awerczuk, y, ściśle współpracuje z panią doktor Urszulą Zdanowicz. Dzięki temu wiedziała, w jakim stanie jest moje kolano, jak mi pomóc i jak szybko doprowadzić mnie do pełnej sprawności.
Dla każdego pacjenta, dla każdej osoby, która ma uraz, musi przejść leczenie operacyjne, potem długą rehabilitację, to jest tragedia. To każdego wycina z jego normalnego życia, obowiązków zawodowych, e, hobby, swoich ulubionych sportów. A natomiast w sytuacji, gdy dotyczy to wyczynowego sportowca, to jest jeszcze trudniejsze. Dlatego, że ten sport jest dla nich całym życiem, dlatego, że oni miesiącami nie będą mogli startować, bardzo często wcześniej przygotowywali się do jakiegoś dużego startu, Mistrzostw Świata, Igrzysk Olimpijskich, a, i po prostu te marzenia zostały przekreślone. A sytuacja nie jest jednak stracona. Większość wyczynowych sportowców wraca do tego sportu, wraca do startów i jest w stanie osiągnąć poziom wyczynu taki sam albo nawet wyższy niż przed tym urazem.
Przygotowanie motoryczne jest bardzo ważne, ale również kluczową rolę odgrywa sprzęt. Dlatego razem z dziewczynami z kadry zbieramy pieniądze na nowy bobslej przez stronę internetową zrzutka kropka p l, gdzie każdy może nam pomóc, dorzucając swoje trzy grosze.